Hej, witajcie, z tej strony Noxy. Ten film o jakże clickbaitowym tytule Najlepsze ustawienie League of Legends 2019 powstał głównie dlatego, że widzowie mnie o niego prosili, także nie miejcie mi tego za złe, że wypuszczam drugi film o swoich ustawieniach. Od ostatniego filmu niewiele się zmieniło w zasadzie, ale były pewne zmiany, o których za chwilkę wam powiem. Może od razu przejdźmy zresztą tutaj do gry, gdzie będę mógł wam wszystko ładnie pokazać. Więc tak. A pierwsza sprawa, jeżeli jeszcze nie widzieliście tamtego filmu z ustawieniami mojego, to musicie wiedzieć, że generalnie ustawienia nie zrobią z was dobrego gracza, ale pomogą. To jest tak samo jak ze sprzętem gamingowym. Nie musisz mieć bezprzewodowej fancy jakiejś dziwnej myszki, która się świeci, ale jak masz dobry sprzęt, jak masz dobre ustawienia, jest ci po prostu łatwiej. I to tylko o to w tym chodzi. A więc tak, zacznijmy, może wiecie co, przejdę po kolei po różnych zakładkach. Najpierw taka najbardziej ogólna, czyli game. A wielu graczy mouse speed akurat ma ustawione na jakichś dziwnych wartościach, nawet z graczy profesjonalnych. Ja szczerze mówiąc jestem zwolennikiem trzymania tego zawsze na 50, z tego względu, że wtedy macie taką samą prędkość myszy jak w Windowsie i budujecie pamięć mięśniową, prawda? Bo nawet klikając w foldery głupie na pulpicie i tak ćwiczycie w pewien sposób. Kamera movement speed, czy tam myszą, czy klawiaturą, to jest już wasza sprawa, jak sobie to ustawicie. A ja na przykład lubię mieć Enable Smooth Camera, ona się wtedy troszeczkę inaczej rusza, nie jest taka sztywna, ale jak komuś pasuje bardziej bez tego, to powinien bez tego oczywiście mieć. A dalej, z tych opcji Gameplay polecam wyłączyć Use Movement Prediction. Nigdy nie widziałem, żeby komukolwiek to pomogło, niezależnie od tego, jaki ma internet. Mi nawet buguje grę, szczerze mówiąc, Use Movement Prediction. Nie wiem, czy teraz uda mi się to zrobić, ale jak tak o, ruszam postacią na boki, zdarza się, że ona się bardzo dziwnie zachowuje. Może to tutaj widać teraz. Chociaż sam nie wiem. Ona czasem się tak zacina, że się teleportuje w inne miejsca, jak nie mam lagów. Druga opcja, którą warto mieć włączoną dla odmiany, to jest Attack Move on Cursor. Co to robi? Normalnie Attack Move robi coś takiego, że atakujesz najbliższą osobę siebie, najbliższą, no i tą, która jest najbliżej ciebie. Jak to zrobisz, to po prostu atakuje tą, która jest najbliżej kursora. Czyli jak nie trafisz w kogoś, o, nie trafiam, to wiecie, o co chodzi. Mordeczki, bijecie i tak swój cel. Dobra, dalej. Interface. A oczywiście to jest coś, co wiecie, to jest preferencja personalna, ale ja osobiście lubię tak, HUD trzymać mały, po to, żeby więcej widzieć w grze, a minimapę dużą. I to są moim zdaniem dwie najważniejsze rzeczy. Reszta, cokolwiek wam pasuje. Niektórzy na przykład mają stary kursor, moim zdaniem, no mi on nie pasuje. Ja całkiem ten nowy polubiłem.
I dalej w okienku interfejsu nic nie ma. Dźwięki, no bez przesady. Jakie dźwięki? Jedyna ważna rzecz jest taka, żebyście mieli efekty włączone i żebyście słyszeli, bo dzięki temu czasem co ktoś jest poza waszym ekranem, a rzuci spell i usłyszycie to. To może pomóc. Tak poza tym to wszystko możecie nawet powyciszać w wasz biznes. Ok, przechodzimy do zakładki wideo, czyli to, co jest najbardziej widoczne. I tak, rozdzielczość osobiście polecam ustawić na najwyższą. Ja jestem, powiem tak, gdybym nie streamował i nie nagrywał, zrobiłbym tak, że rozdzielczość bym trzymał najwyższą, bo to jest zawsze dobra rzecz, a te rzeczy zmniejszyłbym na maksa. O tak o. Za tym idzie pewna filozofia. Moim zdaniem trochę łatwiej jest się pokapować, co się dzieje w grze, jak mózg nie ma do analizowania takiego szumu, tego, że jest dużo rzeczy na ekranie. No ale to psuje odbiór dla widza, więc nie mogę mieć wszystkiego, prawda? Czy jest coś ważnego? Use Relative Team Colors to możecie włączyć po to, żeby zawsze mieć takie same kolorki, niezależnie od tego, po której stronie gracie. Hide Eye Candy, w zasadzie myślę, że zawsze możecie mieć włączone Colorblind Mode, jak jesteście niewidomi na niektóre kolory, albo po prostu podoba wam się paleta kolorów, to pewnie. Tutaj Windowed Mode. Jeżeli nie macie problemów z FPS-ami, możecie włączyć tutaj Borderless. Ja tak większość czasu grałem. Ostatnio przerzuciłem się znowu na full screen i robię to głównie dlatego, że jak macie borderless, wasza karta graficzna renderuje też pulpit i przez to gra działa troszeczkę gorzej. Słyszałem też, że przez to, że gra nie ma wtedy wyłączności, karty graficznej na wyłączność, czasami nawet pomimo tego, że FPS-y mogą być bardzo podobne, to mimo wszystko gra jest sporo mniej płynna. Nie wiem, czy to jest placebo, możliwe, że to jest placebo, ale w niektórych grach, to akurat nie mówię o LoLu, faktycznie zauważyłem, że borderless nawet na wysokich FPS-ach działa mniej płynnie. I od kiedy to zauważyłem, gram na full screenie. Druga rzecz to jest ilość klatek na sekundę. I tak, tutaj, jeżeli nagrywacie i macie trochę słabszy PC, zmniejszcie to, bo wtedy inaczej będą zacinały wam nagrania. Jeżeli nie, polecam trzymać to na uncapped i wyłączyć synchronizację pionową. Synchronizacja pionowa to jest takie coś, co ma zniwelować pewne problemy z tym, jak monitor wyświetla obraz, kosztem tego, że Blokuje ilość klatek na sekundę na konkretnej ilości. I co? Ale ja osobiście na przykład może mam po prostu niewprawione do tego oko, nigdy nie zauważyłem żadnych problemów z wyświetlaniem, z tym, żeby mój monitor coś źle wyświetlał, a jak macie uncapped, jak macie na przykład monitor, który wyświetla 144 klatki, tak jak mój, ale macie 180 FPS-ów, nie mam tak niestety całą grę, ale to jest inna sprawa. Ale jak jesteście w takiej sytuacji, wydaje mi się, że gra jest troszeczkę bardziej płynna wtedy niż na tych 144 Hz, a poza tym jak macie włączoną synchronizację, to patrzcie, co się dzieje. Lokuje mi, powinno mi zlokować do 144 Hz, tylko że gra jest wtedy bardziej narażona na to, że spadnie poniżej tych 144 Hz i o dziwo zrobiła mi się jakoś tak podejrzanie jasna. Coś się zmieniło. <laughs> Coś mój monitor ogłupiał, bo nagle monitor stał się jasny. Okej, to jest dziwna sprawa. Widzicie, ta opcja jest nie ok, czyli uncapped i wyłączona synchronizacja pionowa. Jeżeli będziecie mieli jakieś problemy z odświeżaniem albo zauważycie, że nie wiem, jak to po polsku jest, screen tearing, nie wiem, jak to w polskiej wersji nazywa się ten problem, to wtedy dopiero włączcie to. I przechodzimy do tego, co jest w zasadzie najważniejsze w ustawieniach, czyli klawiszy. I tak, tutaj dzieje się cała magia. Nie są to skomplikowane rzeczy, ale często pytacie, o jak robisz, że raz rzucasz spela, a raz nim mierzysz. Robię to bardzo prosto. Wystarczy, że przypiszecie dwa różne klawisze do rzucenia natychmiastowego i do rzucenia takiego z namierzaniem. Ja to robię tak, że na Shift Q, Shift W, Shift E, Shift R mam ustawione rzucanie speli z namierzaniem, dlatego że to się zdarza rzadziej i to, że namierzam. Zwykle robię wszystko z natychmiastowym rzuceniem. Co to robi? Robi to tyle, że jeżeli ja na przykład rzucę natychmiastowo, a mój przeciwnik będzie musiał jeszcze nacisnąć lewy przycisk myszy, żeby zatwierdzić, rzucę spela troszeczkę szybciej i często to decyduje o tym, że na przykład ja zabiję, a przeciwnik nie. W praktyce no wszyscy korzystają teraz ze smartcastów, z tego natychmiastowego rzucania, więc w zasadzie tu nie chodzi nawet o zyskanie przewagi, tylko o to, żeby nie być w plecy. Ale jeżeli mam trochę czasu, żeby przymierzyć, przeciwnik, nie wiem, gdzieś jest daleko albo coś, to często robię tak, że właśnie sobie namierzam spela. I to się robi tak, że tutaj rzucę, właśnie macie Shift Q, Shift W, Shift E, Shift R, a zwykłe casty powinny być Quick Cast. Czekajcie, gdzie jest Quick Cast? Okej, na Quick Castach dajecie Q, W, E, R. Ja tego nie mam, bo z jakiegoś powodu, jak macie ustawione tutaj i macie tą strzałeczkę, to jest to samo, ale klient Lola nie aktualizuje tutaj tych ustawień. Co jest trochę dziwne w sumie, ale to jest to samo. Czy tutaj wpiszecie Q, W, E, R, czy tutaj po prostu będziecie mieli Q, W, E, R, D, F i kliknięte te strzałeczki. Efekt jest identyczny. Lecimy dalej. Self-casty akurat, o!
Dowiedziałem się właśnie nowej rzeczy. Braum może skakać sam do siebie. XD. Okej, co to robi? Właśnie, co robią selfcasty? Selfcasty to jest to, że rzucasz umiejętność sam na siebie. To jest przydatne w przypadku takich spelli jak, nie wiem, W Kayle. Że po prostu naciskasz Alt W i od razu masz leczenie. Tutaj okazuje się, że mogę rzucić na siebie jako Braum doskok, żeby mieć rezisty. Co dalej? Dalej mamy level upy, to jest oczywiście rzecz normalna, że tam wiecie, Ctrl Q, żeby dać poziom. Ale Target Champions Only mam na X i tutaj miałem taką opcję Treat Target Champions Only as toggle. Co to robi? To robi to, że jak nacisnę X, to nie mogę atakować niczego poza czempionami. Widzicie? Moja postać nie atakuje, chyba że się zatrzymam akurat, bo mam autoataki włączone. Ale mogę prawym naciskać miniona i nie zaczyna atakować mój Braumik. Dlaczego to jest fajne? Dlatego, że jak przeciwnik stoi za wieżą, ale się zbugowało, to jak nie mam tego, popatrzcie. O, nie tak. O Boże, weź, <laughs> przestań. Okej, możesz mnie bić. Tak będzie mniej wkurzająco. Klikam w wieżę, bo się gubię i biję raz wieżę, raz jego, ale jak nacisnę X, to już będę bił tylko tego przeciwnika, który się za tą wieżą chowa. Więc przydatna rzecz. Jak jest młyn i w minionach przeciwnik stoi, tak samo mogę, o, przypadkiem biję miniony, ale jak nacisnę już to ten X i mogę bić tylko czempiony, to nie zrobię tego błędu. Po czym poznać, czy macie włączoną tą opcję, czy wyłączoną? Na tym kursorze, jak widzicie, jest taki diament czerwony. Jeżeli on jest czerwony, znaczy, że ta opcja jest włączona. Okej. I jeszcze jedna przydatna rzecz tutaj. A czekajcie, nie, bo to jest dalej. To jest w display chyba? Nie, to jest w camera control. Okej, więc itemy. W itemach zrobiłem jedną drobną zmianę. Itemy mam przypisane ja kolejno 1, 2, C, V i dwa przyciski na myszce i ward na czwóreczce. To, co zrobiłem, to każdy z tych slotów ustawiłem dwie opcje rzucania. Tak samo jak miałem na spellach, czyli na Q rzucam po prostu spell, a Shift Q z namierzaniem. Tutaj mam tak samo, mogę rzucić warda szybko czwóreczką, a Shift plus R daje mi możliwość namierzenia. Tak samo jest w przypadku każdego innego itemu. I to jest przydatne, jak macie coś namierzanego. Możecie nacisnąć albo po prostu przycisk myszy, albo z shiftem jak nacisnę, to mogę namierzyć. Dalej. Tutaj widzę, że mamy chyba wszystko. A, jak to się robi? No tak jak mówiłem, normalny cast przypisujesz z shiftem, shift plus przycisk, a quick cast jako sam przycisk.
Selfcasty, akurat tych nie ustawiłem. Czy są przedmioty, na których selfcast jest przydatny? Chyba nie. Player movement. Więc tak, ja mam zrobione to w ten sposób, że mam normalnie na prawym przycisku myszy chodzenie tak jak każdy, ale attack move mam na A. Standardowo na A jest, ja mam attack move click, a standardowo jest chyba attack, player attack only click? Czekajcie. Nie, to nie to. Standardowo jest. Kurde, nie pamiętam. Aha, dobra. A to jest to, player attack move, czyli że pokazuje wam się kursor, jak naciśniecie A i naciśniecie. I musicie zatwierdzić komendę jakby lewym przyciskiem myszy. Mi to tak średnio pasuje, także ja lubię mieć na attack move na A. Wtedy jak sobie chodzę normalnie, to naciskam prawy. Jak chcę kogoś uderzyć, to nie na niego prawym, można, ale ja naciskam akurat A na klawiaturze. Okej, dalej. A tutaj chyba nie ma nic ciekawego. Nic nie zmieniałem. Camera control. Tutaj będę miał dla was jedną przydatną rzecz, która jest inna niż standardowo. A więc tak, standardowo przypisane rzeczy są chyba tak: spacja, F1, F2, F3, F4, F5. Ja mam zrobione tak, że na spacji lokuję kamerę na sobie, co jest standardem oczywiście, ale zmieniłem to, że od F1 do F4 mam swoich sojuszników. Tutaj akurat wam nie pokażę, bo na trybie treningowym nie da się wrzucić sojuszników, takich, żeby byli czempionami. Ale co to daje? Daje to tyle, że jest to bardziej intuicyjne. Akurat klawisze F1, F4 na większości klawiatur są zgrupowane razem, więc jakby w jednej grupie klawiszy możecie zobaczyć, co robią wszyscy wasi sojusznicy. I jest to bardzo przydatne w grze. Okej, display? Nic. Aha, display sobie ja tam poprzypisywałem jakieś pierdoły, że mogę wyłączyć na przykład interfejs, ale to nie jest wam przydatne. Możecie, ale. A jeden ping, który nie jest standardowo zapisany, to jest ping, który pokazuje, że coś jest zwardowane. I ja go mam pod Ctrl Spacja. To jest tutaj area is warded. I tego pingu normalnie nie ma
I wonder what's around next corner.
w tym kole pingów, więc dobrze jest to sobie zbindować. Menu nie ma nic ciekawego. Dalej nic nie zmieniałem. Czyli mamy wszystko. Jest jeszcze jedna opcja: bind auto attack move to left click. To jest coś, co można robić, jak ktoś gra postaciami typu Kog'Maw w Twitch, ale wymaga ćwiczenia. To robi coś takiego, że na lewym przycisku myszy masz atak. I możesz robić tak, że patrzcie, tutaj jest ręka, na zmianę możesz naciskać prawy i lewy i się poruszasz i zadajesz i normalnie bijesz kogoś. Przy bardzo mocnym kajtowaniu to może być przydatne, ale da się to samo robić, mając włączone to A jako attack move, więc ja osobiście nie widzę w tym sensu. Długo trzeba by się do tego przestawiać, a na dodatek lewy przycisk myszy w grze zaczyna nie działać normalnie. I chyba powiedziałem wszystko. W ten sposób skończyłem omawiać. Taki mały tip, chyba mówiłem o nim akurat też na ostatnim filmie z ustawieniami. Jak włączycie sklep, to możecie nacisnąć Ctrl L i możecie wpisać nazwę itemu. Niektóre itemy działają nawet po skrótach. I wtedy wystarczy Enterem zatwierdzić. Teraz akurat nie działa. Nie mam pojęcia dlaczego. A czy to jest dlatego, że włączyłem sobie ten lewy przycisk i mi się pobugowało? Tak, nie mogę akurat. I prawy przycisk też nie działa. No widzicie, popsuło mi to, że przypisałem sobie, że włączyłem tą opcję. Bind auto attack move to left key, żeby móc atakować lewym przyciskiem myszy. Ale normalnie to działa. Okej. Jak macie te ustawienia, jest jeszcze jedna rzecz, którą możecie zrobić, która jest przydatna, zwłaszcza jak macie wiele kont. A pokażę już wam, o co chodzi. O, jak jesteście w folderze Riot Games, tam gdzie macie Lola, otwieracie ten folder League of Legends, config, tutaj są takie dwa pliki, game, CFG, persisted settings. I co możecie zrobić fajnego, to włączyć ich właściwości i kliknąć, żeby były tylko do odczytu. To robi coś takiego, że jeżeli zmienicie konto, będziecie mieli cały czas te same ustawienia. Jest to przydatne dla ludzi, którzy często zmieniają konta. Jeżeli nie zmieniacie często kont, to nie ma sensu pewnie mieć tego włączonego. Chyba że chcecie, uważacie, że macie dobre ustawienia i jak przypadkiem coś zmienicie, albo ktoś wejdzie na wasze konto i coś zmieni, to jak nie chcecie się z tym męczyć, to tutaj po prostu klikniecie sobie tylko do odczytu, jak macie dobre ustawienia i będzie. Okej, to chyba wszystko. Tak się zastanawiam. Raczej niczego nie pominąłem. Jeżeli chodzi o wideo, to też nie wiem, czy wspominałem, ale nawet jak lubicie grać na wysokich ustawieniach, to w zasadzie nie widzę sensu włączania efektów na wysoki poziom, dlatego że różnica między nimi jest bardzo mała. Jak dla mnie, przy tym jak szybko te efekty działają, jak krótko trwają, nie ma sensu trzymania ich na very high, nawet jak lubicie wysokie ustawienia graficzne. Dobra. W takim razie ode mnie to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film z ustawieniami Wam się podobał. Jeżeli macie jakieś dziwne rady, coś czego nie powiedziałem, to możecie napisać w komentarzach. Przyda się innym oglądającym. No tak jak mówiłem, ten film nagrywam głównie dlatego, że sporo osób się mnie pytało o to, co zmieniłem, dlaczego zmieniłem, bo widzieli, że grafika jest inna. Grafika jest inna, dlatego że nagrania, nie?
I dlatego gram na wysokich ustawieniach graficznych, żeby to lepiej wyglądało dla widzów. Także co, jak macie jakieś triki, to szerujcie je. Ode mnie to tyle. Trzymajcie się. Peace.